W tym roku nagroda w konkursie Teraz Polska przypadła dla wyrobu Seleny, produktu Tytan sześćdziesiąt sekund, uniwersalny pianoklej dla budownictwa. Rzeczywiście jest to duży zaszczyt i jednocześnie zaskoczenie, dlatego że produkt, który sprzedajemy już do kilkunastu krajów na świecie i który planujemy sprzedawać do kilkudziesięciu, dostał wyróżnienie w tak prestiżowym konkursie. Moim zdaniem to jest docenienie wysiłku dużej kadry pracowników, inżynierów i chemików w Selenie Labs. To jest również wyróżnienie dla dywizji w Selenie, które przez kilka lat kreowały razem z budowniczymi i w Polsce, i w innych krajach ten produkt w taki sposób, żeby skrócić czas pracy wykonawców na budowach. To jest również przyczyna, dla której ten produkt cieszy się takim wielkim sukcesem. Pianoklej Tytan sześćdziesiąt sekund na razie nie odróżnia się od innych produktów, dlatego że jest unikalny. To jest pierwsza w świecie formuła pianokleju, który zastępuje wyroby cementowe w montowaniu płyt gipsowo-kartonowych, płyt styropianowych, czy nawet w montowaniu ścianek działowych. I to jest jego unikalność. Dzięki temu Tytan sześćdziesiąt sekund skraca znakomicie czas pracy na budowie o ponad trzydzieści procent. Jest to tym bardziej ważne, że czas pracy pracownika na budowie jest coraz droższy. Tytan sześćdziesiąt sekund oszczędza czas pracy budowlańców, a na dodatek jego wytworzenie i użycie zostawia tak zwany znacznie mniejszy ślad węglowy niż tradycyjne technologie cementowe. Jestem pewien, że tak znakomity produkt będzie naśladowany przez konkurencję, i to nie tylko europejską, ale chyba azjatycką pewnie i amerykańską. Natomiast na razie Tytan sześćdziesiąt sekund jest jedynym takim rozwiązaniem na świecie. Cieszmy się, że ono powstało w Polsce, zostało wymyślone przez polskich inżynierów, chemików i póki co sprzedawajmy go na świecie, ile się będzie dało. W tym roku obchodzimy trzydziestolecie nagrody Teraz Polska. Tegoroczne wręczenie nagród przez kapitułę, przez panią prezydentową odbyło się w ogrodach Pałacu Prezydenckiego. Była to uroczystość, która zgromadziła i przedstawicieli rządu, przedstawicieli parlamentu, jak i także oczywiście przedsiębiorców, innowatorów, wynalazców. Cieszę się, że Selena mogła otrzymać nagrodę Teraz Polska za Tytan sześćdziesiąt sekund, który sprzedajemy na kilkadziesiąt rynków na świecie.